Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Pankus i zapraszam na 17, tak, 17 <laughs> odcinek z growego kalendarza adwentowego. Dzisiaj sprawdzimy sobie Prison Architect. I od razu zostałem wrzucony w to. Było jakieś intro, ale nie patrzyłem, pominąłem. No może i mój błąd, nie wiem. I dzwoni do mnie CEO i nie wiem, czego będzie chciał. Jeszcze tak tylko zerknę sobie na szybko na options, na language. Czy my tu mamy możliwość Polish? Fuck yeah! 2015. Introversion Software. Muszę się do nich zgłosić. <laughs> Dobra, to bierzemy. Co, restart gry będzie potrzebny? Nie, jest zwieszka gry. Nie, dobra, połączenie przychodzące. Prezes dzwoni. Dobra, odpauzowałem? Teraz odpauzowałem. Halo, panie prezesie. Przed nami nie lada wyzwanie. W placówce przebywa więzień skazany na śmierć za podwójne morderstwo. Zlecono nam budowę komory Aha! Dobra, nie mogę spauzować. No, Prison Architect to jest gra o zarządzaniu więzieniem. Nie wiem, pewnie wy już to wiecie, ja też to wiem, wszyscy to wiedzą, ale ja jeszcze nie grałem. <laughs> Więc kiedy jak nie teraz, kiedy jak nie dziś. Zlecono nam budowę komory egzekucyjnej na cześć tego szczęśliwca. Okej. Dobra, no ja to mam ogólnie pięknie funkcjonujące, widzę to więzienie, ale podejrzewam, że za chwilę coś się <clears throat> wydarzy i <laughs> będę zaczynał od zera. Komorę należy zbudować w tym miejscu. Pierwszy krok w takim przedsięwzięciu to wzniesienie budynku, który pomieści komorę egzekucyjną i pomieszczenie tymczasowe. Zabierzmy się do roboty. Wznieś nowy budynek w tym miejscu. Potrzebujemy również nowego wejścia do placówki egzekucyjnej. Umieść, przepraszam, duże drzwi więzienne w południowej ścianie. Dobra. Fundamenty. Budynek ceglany, powiedzmy. Pyk. Automatyczne światło. Aha, samo się zrobiło. Dobra, czego tam prezes? <clears throat> Jeszcze nie skończyłem. Za budowę odpowiadają robotnicy. No, przeważnie. Wezmą stal i beton z tego pomieszczenia magazynowego, zabiorą je na plac budowy. Użyją tych materiałów do budowy fundamentów i szkieletu nowego budynku. Te czynności trwają najdłużej. Budowę należy zawsze planować z odpowiednim wyprzedzeniem. Tymczasem rozejrzyjmy się. Użyj klawiszy WSAD lub strzałek, aby poruszać się oraz rolki myszki, by przybliżyć, oddalić obraz. Faktycznie, ma pan rację, panie prezesie, jest pan najmądrzejszym człowiekiem na świecie. <clears throat> No i faktycznie, łażą sobie i robią, no. Ściany i drzwi, dobra. God damn. Drzwi, o właśnie. Duże drzwi więzienne. Sru. Pięknie. Dobra, bo coś tu jeszcze mam zrobić? No fundamenty mi mrygają, ale fundamenty już się przecież robią, no. Zbuduj budynek na placówkę, bardzo fajnie. Dobra, no to co? No czekamy, no co innego mamy do zrobienia. Ja w ogóle nie wiedziałem, że to jest gra tego Paradoksu, czyli tak jak na przykład Cities Skylines i inne właśnie tym podobne gry, które pochłaniają aż za dużo czasu. No i w sumie Prison Architect też wygląda mi na grę, która potrafi pochłonąć naprawdę potężne godziny.
Ale przy tym wydaje się też chyba satysfakcjonująca. No nie wiem, zobaczymy. Znaczy zobaczymy. No mamy 30 minut, więc no tutaj trzeba jakby... Trzeba wyciągnąć jak najwięcej z tego przez ten czas. Zbuduj wejście w postaci, zbuduj budynek. No dobra, no czekam cały czas. No buduję ten model. Mogę ten trójką, o czwórką mogę nawet przyspieszyć, dobrze. Niech się dzieje. Muszę zerkać teraz cały czas, czy mikrofon mi nie wysiadł, bo przed chwilą nagrywałem 16 kalendarz i mi wysiadł mikrofon. Dawno się to nie zdarzyło. No ale jednak, znaczy wysiadł, no przestał ten, OBS przestał go zbierać po prostu, działał cały czas i działa nadal, wszystko jest w porządku, tylko przestał być odbierany po prostu. Czasami mi się rozłącza interfejs, mam takie kurde dziwne w sumie, no, głupie rozwiązanie, ale tak mi pasowało z kablami, z cable managementem, że mam interfejs podłączony, jakby zasilanie interfejsu audio jest podłączone pod jeden z monitorów, a monitor jest podpięty do tego. No do kompa, no wiadomo. I czasami coś tam nie łączy. Nie wiedzieć czemu. Że po prostu działa i nagle nie działa. To nie jest tak, że zaczynam nagrywanie i to już nie działa, tylko po prostu działa, a potem nie działa. I tak się wydarzyło też teraz. Lekarstwem jest wyłączyć ten monitor po prostu i włączyć go jeszcze raz. Ale no upierdliwe i uciążliwe, no bo nie zauważyłem. Już kurde opuściłem gardę. Ostatnio jak to się stało, to było przy jednym z pierwszych odcinków Plague Tale Requiem. Więc no... Opuściłem gardę, opuściłem. Do tej pory sprawdzałem, czy tam wszystko jest ok, a tutaj widzicie, przysnąłem na moment. Dobra, zbudujecie to kiedyś? Został jeden ten. No właśnie, co wy kurna, z AliExpress to zamawialiście, czy co? Dobra, no i pyk, no i mamy, jest placówka, pięknie. Panie prezesie, może pan dzwonić, właśnie. W budynku należy umieścić pomieszczenie tymczasowe i komorę egzekucyjną. Do rozdzielenia pomieszczeń użyj ścian ceglanych. Dobrze, proszę pana, nie ma sprawy, nie zawiodę pana. Pyk, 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 pyk. Kurde, niesamowity jestem. Oj, ja już naprawdę widzę i czuję, jak ta gra może pochłonąć po prostu czas. Inną kwestią jest to, że strasznie to klatkuje <laughs> na OBS-ie. No nie spodziewałem się, że Prison... O, tu... O, ależ piękny performance! Nie wiem, czy to widzicie. Nie widzicie, bo oglądacie te odcinki, jak lecą w tle. Jestem białym szumem dla was po prostu i niczym więcej. Ale to jest masakra. <laughs> Pięknie. Cudownie, tak ma być. Znaczy nie ma tak być, ale tak jest. Dobra, czwórka, przyspieszamy. Nie wiem, co robić, no. No ten tutorial dość nudny. To powinno... Znaczy okej, chodzi o to, żebym jakby ogarnął, że te rzeczy trwają, nie? Chwilę, no ale powinno być tak, ogólnie to te rzeczy długo, długo trwają, ale na czas szkolenia przyspieszymy proces, nie? I powinno być trochę lepiej, no ale dobra, nie jest. Umieść w ścianach działowych duże drzwi więzienne. Możesz obracać obiekt przy jego umieszczeniu, klikając środkowy przycisk myszy lub R. Dobra, drzwi, duże więzienne, pyk, R, pyk.
Szkoda, że nie mogę prawym zamykać tych. Może escape'em mogę? Tak. Zawsze coś. Zawsze dobrze mieć jakiś skrót, niż po prostu klikać tutaj bez sensu. Dobra, ja jestem ciekaw, czy po prostu jak coś będę chciał zbudować, to oni to będą właśnie do magazynu przynosić, a potem tu, czy część rzeczy będzie przyjeżdżać od razu? Właśnie widzę, że tu... Przepraszam, przyjeżdżają, no kurwa, drzwi mi przywieźli. <laughs> I czy ja mogę... O, właśnie, inaczej, czy mogę zamawiać na zapas rzeczy? Nie? Żebym nie musiał czekać, aż mi, kurde, DHL przywiezie, tylko żebym mógł od razu mieć w magazynie, no bo coś tu leży, nie? Regał na książki, światło, łóżko, kraty, łóżko, toaleta, stół do podawania i tak dalej. Drzewo, o, drzewo mam w kartonie, pewnie z Ikei. Zrób to sam. No żeby to właśnie przyspieszyć, nie? Ten, z czym on tu idzie? Robotnik. Kliknij dwukrotnie. Przeniesienie obiektu odpad do odpad. Aha, dobra. Gdzie on z tym idzie? Tak z ciekawości. Kolejna brama przyjechała, dobrze. A, tu jest odpad, no faktycznie, dobra, okej. Nie, on tu dorzuca i podejrzewam, że co środę przyjeżdżają i zabierają. Dobra, <clears throat> spoko. Zbuduj wewnętrzne drzwi. No czekamy na te drzwi. Tu już chłop niesie. Kurde, sam takie drzwi. No ja nie wiem, czy to są dobre drzwi w takim razie, jak jeden chłop, no co prawda szeroki, potężny, ale jak można je unieść, to nie wiem, czy to jest dobry materiał do więzienia. No, co ja tam wiem. No, nigdy nie byłem, nie prowadziłem i mam nadzieję, że nie będę musiał. Ani jednego, ani drugiego. <clears throat> Nigdy. Nieźle, teraz musimy wyznaczyć pomieszczenia. Wyznacz niewielką celę dla więźnia. Następnie wyznacz komorę o większej powierzchni. Dobra, powierzchnia, cela. Aha, bo ja muszę tu przeznaczenie. No to tak jak w tym, jak w Cities Skylines się te dzielnice robiło, nie? Kurde, w Cities Skylines też bym pograł, ale ze wszystkimi dodatkami, mam tylko podstawkę. <laughs> O, i to jest kolejna rzecz, jeśli chodzi o gry Paradoksu, że jak chcecie mieć wszystko, to to jest tak kurde drogie, masakra. No ale chciałby się, kurde, nos mi się zatkał jeszcze. Cudownie. Aby nowe pomieszczenia były gotowe do użytku, należy spełnić określone kryteria. Cela musi mieć łóżko i toaletę. Aha, czyli inaczej nie zostanie jakby przydzielona. Komora wymaga krzesła. Okej. Łóżko. Łóżko mamy na stanie, więc to powinno być chyba szybciej, co? Wyro, toaleta. Pewnie ma znaczenie, jak ją obrócę. Aha, jak najadę tutaj, to mam niespełnione łóżko albo materac, wygodne łóżko, łóżko w formie trumny, okej. I toaleta, dobra. No i krzesełko. U, duże. Konkretne, solidne. No i faktycznie przyszedł z tego. Wziął z magazynu. Mamy też krzesło w magazynie? Nie, nie mamy. <laughs> Krzesło na zamówienie musi być jednak. Dobra, no to co? Znowu przyspieszamy i czekamy, no. W takim razie więźniów 45 na 50. Aha, minimalny rygor, zwykły, zaostrzony, ochrona, najwyższy i wyrok śmierci. Wow.
No ciekawe, ciekawe. Podstawy mamy za sobą. Jest jeszcze kilka usprawnień, które możesz wprowadzić. Nie są obowiązkowe. Sam zdecyduj. Wszystko zależy od tego, jak bardzo troszczysz się o więźniów oraz ich środowisko. Nie, to będziemy trzymać poziom Norwegii, czyli lepiej jak kawalerki w Polsce. Cele można wzbogacić o okno i małą półkę na książki. No jakby placówka wyglądałaby lepiej z posadzką wyższego standardu, na przykład z paneli drewnianych lub mozaiki. Oho, ho! Na zewnątrz można dodać oświetlenie, chodnik, jeśli uważasz, że jest potrzebny. No ogólnie wiadomo, można absolutne minimum ten, albo można dla własnego jakiegoś poczucia estetyki trochę to sobie podrasować, nie? Gwiazda programu Edward Romsey. Wybierz, wiesz lub nie, ale był kiedyś nauczycielem. O kurde. Wygląda, no powiem szczerze, wygląda. To, czy zasłużył na swój los, nie powinno nas interesować. Zdecydował o tym system sprawiedliwości. My wykonujemy tylko swoją pracę. Słusznie. Gdy uznasz, że placówka jest gotowa, możesz przenieść więźnia do nowej celi. Kliknij zdjęcie w jego celi, aby zlecić przeniesienie. A dobra, weźmy te opcjonalne rzeczy jeszcze. A co mi tam? Niech ma, no kurde, niech ma. Nie wiem, na ile mu to tam podziała, ale... Tu niech ma okno. A światło tu są. Bo jak robiłem, to wyznaczyłem automatyczne, więc to mi raczej nie będzie regał na książki. Mogę mu tutaj, proszę, jest Biblia. O, dużo, dużo tych. Znaczy nie wiem, no tak mówię po tych, po filmach, nie? <laughs> Amerykańskich, że nawracają się ludzie w więzieniach. A tu czemu nie mogę? Co to jest takie dziwne? No już tam z drewnianą posadzką nie będziemy szaleć, nie? To już trochę by było bez przesady, nie? <laughs> Aż tak tutaj wygodnie nie będziemy im robić. A tu, aha, bo tu jest taka inna płyta chodnikowa. Taka lepsza. No dobra. Wszystko jest? Wszystko jest. No to panie, jak panu tam? O, dyrektor dzwoni. Nie współczuj mu. Zabił z zimną krwią. Winny jak nic. No nie wiem, jak tak mówicie, to mam wątpliwości. Sam się przyznał. Aha, no chyba, że tak. Chcesz usłyszeć opis jego czynów? To niezła historia. Uuu, true crime. Było około 11. Światła były zapalone. Widziałem, że jest w domu. Uuu, faktycznie. Tło fabularne. No dobra, poznajmy motyw w takim razie. <gasps> Zdrada! Nie wytrzymał chłop.
Wiedziałem, że złapię was tutaj. Edward, ja... Nie mów nic. Po prostu milcz. Co zrobisz? Siadło. Nie wytrzymał. I co, sam poszedł ten na policję? Moim zdaniem nie ma o czym dyskutować. Zasługuje na każdego wolta, którym go przeszyjemy. No dobra, też bez przesady, co? Nie trzeba być aż tak, kurna, oschłym. Każdy zasługuje na wybaczenie, nawet on. Czy jesteś gotów wydać ostateczny wyrok? Przyłapanie żony z innym facetem to żadna wymówka. Zresztą wszedł tam ze spluwą, wiedząc, że zostanie ich razem. To podwójne morderstwo z premedytacją. No to też fakt, no. Od początku do końca współpracował z policją. Lokalne władze robią z niego przykład. Gdyby popełnił przestępstwo 100 km na północ, dostałby dożywocie. Gdzie tu sprawiedliwość? Chcesz puścić takiego człowieka wolno? Będę spał spokojnie, wiedząc, że jest martwy. No, tu kara śmierci to jest znowu bardzo dyskusyjna sprawa. Dobra robota. Mamy jednak mały problem. Komora nie jest sprawna, ponieważ nie ma dostępu do prądu. No a to kurde, to ty mi nie powiedziałeś, że musi być. No ja myślę, że mamy tu wszystko obcykane. Musimy doprowadzić do niej prąd. No i znowu jak w Cities Skylines. Znaczy to chyba było pierwsze, nie? <laughs> Przed Cities. Oglądam teraz więzienie w trybie media, który pokazuje instalację elektryczną więzienia. Każdy budynek placówki jest podłączony do sieci energetycznej za pomocą tych grubych podziemnych przewodów. No to najpierw chyba powinniśmy poprowadzić grube podziemne przewody, a potem lać fundamenty, co? Czy jakoś tak. Prąd jest dostarczany przez tę podstację, która pobiera prąd z głównej sieci energetycznej. Tu w ogóle, kurde, cały blok nie ma. <laughs> Cały blok więzienny jest pozbawiony prądu, wszystkie światła są wyłączone. Aby rozwiązać ten problem, musimy włączyć tryb media i sprawdzić, czemu oświetlenie jest pozbawione prądu. No bo tu kable nie idą, no to już widzę przecież. Przepraszam, najbliższe przewody elektryczne znajdują się zbyt daleko. Nasi technicy nie mogą dokonać przyłącza. Pociągnij przewody elektryczne bliżej, aby objąć ten blok więzienny. Dobra, zaplecze. Przewód elektryczny. No, klik.
Gdzieś konkretnie? No powiedzmy, że tu. Będzie git? Nie wiem, gra mi nie mówi. Nie, no chyba raczej muszę w ten sposób to ogarnąć. No i tu też się przyda. To zróbmy tak od razu i niech leci. Dobra. Cofnij. Nie, dobrze, git. Już? Zajmą się tym? Halo, technicy. Dobra, przyszli, kładą. To spoko. Dobrze, że nie muszą rozbierać tego. <clears throat> Podłogi. <laughs> Dobra, tam już jest, tu już jest, no i wszystko cacy. Nie tylko oświetlenie wymaga prądu, to samo tyczy się nowego krzesła elektrycznego. Użyj przewodów elektrycznych, aby podłączyć placówkę egzekucyjną do sieci energetycznej. No już to zrobiłem. Trochę wyprzedziłem. Krzesło jest specjalnym urządzeniem elektrycznym, wymaga własnej linii. Musisz podłączyć bezpośrednio do sieci. Czyli nie tak jak sobie poprowadziłem tutaj. Nie, no to jest to samo przecież, halo. Prawie koniec. Powinniśmy przynajmniej raz przetestować nową komorę. Aha, dobra, bo tu jest tak, że te kable idą tu i one automatycznie zasilają cele obok. Nie muszę poprowadzić tego do żadnego konkretnego punktu, tylko wystarczy, że są obok, a to musi być podpięte. Dobra, to o to chodziło, ale zrobiłem dobrze. Powinniśmy raz przetestować komorę. No dobra, no to dawaj. Włączę na kilka sekund, żeby upewnić się, że wszystko działa. Ja też tym zarządzam? Ja też to klikam, że power on? O, jebło. <laughs> Za dużo kilowatów. Coś jest nie tak. Wygląda na to, że pobraliśmy zbyt dużo mocy, przepalając bezpiecznik w stacji. Całe więzienie pogrążyło się w ciemności. Ty, a drzwi są elektrycznie też otwierane? Jak tak, to trochę lipa. Potrzebujemy więcej mocy. Unlimited power, aby wytrzymać obciążenie krzesła. No dobra, to co? Coś mamy tutaj, jakiś transformator nowy dobudować, czy coś? Musimy z powrotem włączyć prąd. To jest proces dwuetapowy. Włącz stację elektryczną, klikając na nią, wybierając opcję włącz w wyświetlonym menu. Zbudować 3 dodatkowe kondensatory, aby osiągnąć moc niezbędną do obsługi krzesła. Gdy wykonasz te czynności, ponownie przetestuj krzesło, klikając na nie, wybierając opcję włącz. Dobra, czy najpierw tutaj włącz, power on, dobrze, zaplecze, condensator, raz, dwa, trzy. Nie, dobrze, tu i wyjść z trybu, dobra, okej. I lecimy. No faktycznie, no kurde, słabo, słabo, mało mocy, panie. Dobra, teraz już lepiej. Już jest mniej przeciążone. No to jeszcze raz, pyk, włącz. Już? <laughs> Świetnie, chyba wszystko. Tutaj kończy się nasza odpowiedzialność. Wykonaliśmy robotę profesjonalnie, a to ważne w naszej branży. Staraj się nie myśleć o dalszym przebiegu. Ale oczywiście mi to pokażecie, prawda? <laughs> <clears throat> Oczywiście, to jeszcze z ckliwą muzyczką. Tu widzę, jak kapłan też chyba poważną rolę odgrywa, co? W tym całym przedsięwzięciu widzę. A nie, on poszedł, on po tym wszystkim poszedł do kościoła. Myślałem, że na policję. Mogę w czymś pomóc, a to jest ten sam, co go odprowadzał. Pewnie jego proboszcz. Dziwne zdjęcie. Szukasz wybaczenia? <laughs> Mam tu jedno. Przepraszam. Nie wiem, muszę coś zrobić. Nie mogę żyć z rzeczami, które zrobiłem. Musisz przyznać się do winy. Nie możesz uciec przed konsekwencjami swoich czynów. Nie zaznasz spokoju, dopóki nie stawisz czoła przeszłości. Chcę wrócić, chcę wybaczyć jej, chcę, aby ona wybaczyła mi. Nieważne, co zrobiłeś, Bóg wybaczy ci, jeśli tylko go o to poprosisz. Musisz jednak odpowiedzieć za swoje czyny w świetle prawa. Nie ma innego sposobu. Już czas, Edwardzie. Postąpiłeś słusznie, nawet jeśli ten świat nie jest gotów ci przebaczyć. Wkrótce będziesz z Bogiem, to On ciebie osądzi. Znaczy, ja tu przyszedłem się bawić, nie? Dobrze, a nie czuć, więc... <laughs> Trochę mnie nie przygotował ten tytuł. Ja myślałem, że będziemy sobie budować więzienie, tiruriru. Nie, masz tu, kurwa, najbardziej dołującą historię, jaką usłyszysz w grudniu. I'm tired, boss. Słychać mnie? Słychać mnie, dobrze. Już wpadnę w paranoję teraz. Ciekawe, czy mnie YouTube za to zbanuje. Może używałem jakichś niedozwolonych słów. Szkoda by było. No ta czopka to ci niepotrzebna była chyba trochę, co? To nie on powinien mieć? Żeby nie było widać jego twarzy? Edward Romsey, zostałeś uznany za winnego dwóch zabójstw pierwszego stopnia. Karą za to jest śmierć. Czy masz coś do powiedzenia? Susan, przykro mi. Fajna gra, nie? Kurde, naprawdę. Taka, lekka. Świąteczna bym powiedział nawet.
No to ja już nie chcę grać w tę grę. <laughs> Mi już wystarczy, naprawdę, dziękuję. Miło było. Zbudowałem <laughs> jeden budynek, podciągnąłem prąd. To już myślę czas na zasłużoną emeryturkę. Rozdział drugi, Palermo. W jednym z naszych innych obiektów wybuchł kryzys. Ktoś podpalił kuchnię więzienną. Priorytetem jest ugasić pożar, zapobiec ofiarom, uniknąć dalszych szkód. Użyj przycisku służb ratowniczych na pasku narzędzia, aby wezwać straż pożarną. Opanuj pożar, zanim spłonie całe więzienie. Tak jest, służby ratownicze, straż, wóz strażacki. Go! Co my tu jeszcze mamy? Policyjne oddziały prewencji, sanitariusze i tych nie widzę. To nie jest na mój wzrok. Ja nie mam pojęcia, co to jest napisane w ogóle. God damn! No ładnie się kopci. A to nie jest to samo więzienie. Dobra, no niby przyjechali, ale tak się... Czy ja muszę wskazać, gdzie oni mają przyjechać? Nie, teraz wezwałem drugi wóz strażacki po prostu. Halo, koledzy. Tu się pali. No nie wiem, oni sami se... Ja mam ich jakoś przetegować? Ugaś pożar. No chciałbym, ale moi koledzy nie bardzo się, że tak powiem, rwią do roboty. <laughs> Ty. Gaś. No co jest grane? Kurde, jakieś szefie, jakieś... Po wybraniu strażaków możesz ręcznie celować wężami strażackimi, przytrzymując klawisz H. Wyceluj w sam środek płomieni. No fajnie. O dobra, mam całą brygadę. Zaraz, co ja zrobiłem przed chwilą. Aha, no ale nie, oni muszą tu przyjść. Halo, koledzy, tu. Teraz idą? Nie. Prawym może muszę kliknąć? A, teraz idą. Dobra, no a druga ekipa tu. Kurde, pyk, jedziemy. Ja nie wiedziałem, że ja muszę jeszcze nimi sterować. Dużo obowiązków, jak na jednego naczelnika więzienia, czy kim ja tam jestem. Dobra, wy sobie poradzicie, czy ja faktycznie mam wami tutaj dyrygować? Może trochę bliżej? Kurde, trochę lipa, no ja tu więzieniem zarządzam, a nie takie rzeczy. Mogę im włączyć jakiegoś trybu auto albo coś takiego? Dobra, bo mi tu zalejecie wszystko zaraz. No dobra, gaszą dzielnie. To im trzeba przyznać. No może jakbym wezwał jedną ekipę, to byłoby prościej nawigować. <laughs> Mówię, wezwałem dwie, bo będzie szybciej, a tu jak ja sam muszę to robić, to nie będzie szybciej. Będzie tak samo wolno. Jakby przyjechała jedna. Dobra, no to tu już mamy. No teraz tutaj bym was zaprosił. Dobrze, że są dziury w ścianach, to jest...
Jest lepiej. Proszę, jak ja mogę to ładnie zapierdalać tym wszystkim. Mam nadzieję, że macie nieograniczoną wodę. Wiecie co? Róbcie to sami, bo wam to jakoś lepiej idzie. No dobra, myślałem, że więcej dostanę pod ten, no więcej swobody będę miał. Nie spodziewałem się 30-minutowego tutoriala, ale no widzę, że jest potrzebny, bo jest naprawdę dużo rzeczy, a my dopiero przez tylko kilka zakładek przeszliśmy. Myślałem, że coś mi się uda zbudować samemu, no ale nie, no nie wyszło. Nie, mam $1 000 000, Jezus Maria. $1 000 000 i więzienie mi płonie. Także ten, no tu się pożegnamy, ale tytuł na pewno wart uwagi. W ogóle dużo się takich tytułów ostatnio w tym kalendarzu adwentowym zdarza. Faktycznie warto by na dłużej przy nich zasiąść. No nic, no to na pewno do zastanowienia się. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, możecie zostawić łapę w górę albo suba, albo jedno i drugie. Ja dziękuję bardzo wszystkim osobom wspierającym kanał. Wy wbijajcie na Discorda, Instagrama i Facebooka. My widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, hej pa!